Witam serdecznie wszystkich osób zainteresowanych tematem trwałości wody mineralnej. Ostatnio, można się domyślić dlaczego, sporo osób pyta mnie, co się stanie, kiedy woda mineralna się przeterminuje, albo kupując wodę prosi o jak najdłuższy termin przydatności do spożycia. No można się domyślić, z jakiego powodu. Dużo osób robi sobie, zgodnie zresztą z sugestiami niektórych instytucji czy osób, robi sobie zapasy wody mineralnej, na przykład na czas, kiedy musiałaby dużo czasu spędzić w domu, i taki temat jak trwałość wody mineralnej zaczyna być interesujący, więc postanowiłem powiedzieć dwa zdania o tym, czy w ogóle można napić się wody, która straci ważność. Może zacznę od tego, że zachęcam Was do tego, żebyście, jeżeli już chcecie zrobić sobie zapas wody mineralnej na przykład w domu, to żebyście zrobili zapas wody mineralnej lekko gazowanej lub gazowanej. Wspominałem już kiedyś o tym w swoich filmach. Woda gazowana czy lekko gazowana jest po prostu zabezpieczona w dosyć neutralny sposób właśnie dwutlenkiem węgla przed tym, żeby rozwijały się w niej bakterie, jakiekolwiek życie, ale dwutlenek węgla też bardzo dobrze i skutecznie zabezpiecza wodę przed zmianami fizykochemicznymi, stabilizuje jej skład. Więc mimo, że może nie jesteście jakimiś fanami wielkimi wody gazowanej na przykład, bo ktoś preferuje smak niegazowanej, to jednak jeżeli macie zamiar zrobić sobie zapas wody, to sugeruję, żeby to była woda na przykład lekko gazowana. Tego gazu oczywiście łatwo się później pozbyć poprzez odkręcenie chwilę wcześniej nakrętki i on sobie po prostu uleci. Woda nie będzie już alkaliczna w przypadku wody mineralnej Staropolska, bo ona ma taki odczyn naturalnie, będzie lekko kwaskowa, troszeczkę zmieni się jej skład, ale myślę, że warto pod tym kątem akurat zdecydować się na wodę lekko gazowaną. Miałem okazję robić badania przetrwalnikowe wody mineralnej Staropolska, wody niegazowanej, czyli to jest ten przypadek trudniejszy. W wodzie niegazowanej, która niczym nie jest konserwowana, no jest trudniej utrzymać czystość pod względem mikrobiologicznym. I woda po 26 miesiącach, którą zbadaliśmy, która była przechowywana rzeczywiście w zacienionym, takim dosyć chłodnym miejscu, była nadal jałowa. Sądzę, że większość wód mineralnych w Polsce, jak nie wszystkie, no na pewno większość, taką próbę by również przeszła i krótko mówiąc, z tą wodą nic się złego nie powinno stać. Oczywiście trzymamy tą wodę nie w kotłowni, czyli tam, gdzie jest ciepło, tylko raczej w spiżarni, w miejscu, gdzie nie dochodzą promienie słoneczne i gdzie jest możliwie jak najchłodniej, i myślę, że ona sobie może spokojnie tam kilka lat leżeć.
Cóż więcej, oczywiście to, że na produktach spożywczych wszystkich jest data produkcji, czy też data przydatności tych produktów do spożycia, jest rzeczą, której wymaga prawo i no i dobrze, że tak jest. Natomiast w przypadku wód, tak jak powiedziałem, za bardzo bym się tutaj tą datą nie stresował. Oczywiście nie zachęcam Was tym samym do picia wód, których termin przydatności się skończył. Natomiast no, podchodząc tak zupełnie pragmatycznie, jeżeli chcecie zrobić właśnie sobie taki zapas, to lepiej zrobić ten zapas z wody lekko gazowanej. Pozdrawiam serdecznie, zachęcam do komentowania, do zadawania pytań związanych z wodą. Chętnie będę na nie odpowiadał. Jeżeli nie będę znał odpowiedzi, to będę sięgał do jakichś wiarygodnych źródeł, żeby razem z Wami tą odpowiedź poznać i się nią podzielić. Pozdrawiam serdecznie, dobrego dnia.